Assalamu alaikum. Waqf dosłownie oznacza zatrzymanie lub zachowanie. Według szariatu waqf jest dobrowolnym, stałym i nieodwołalnym oddaniem części bogactwa w gotówce lub w naturze Allahowi subhanahu wa ta'ala. Raz podarowany waqf nigdy nie może zostać przekazany komuś innemu, odziedziczony ani sprzedany. Należy do Allaha subhanahu wa ta'ala i zawsze pozostaje nienaruszony. Owoce waqf mogą być wykorzystane w dowolnym celu zgodnie z szariatem. Formy waqf to aktywa ekonomiczne, czyli zazwyczaj środki trwałe przynoszące dochód, obejmujące sklepy do wynajęcia, domy, gospodarstwa rolne, udziały w firmach lub przedsiębiorstwach, obiekty funkcyjne, np. hale i tym podobne, oraz aktywa społeczne, czyli również ogólnie aktywa trwałe lub kapitałowe i obejmują szkoły, meczety, medresy, szpitale i kliniki, odwierty, urządzenia wodno-sanitarne, biblioteki, cmentarze, domy kultury, hostele i tym podobne. Prawidłowe obiekty waqf to waqf na rzecz meczetów, ich sponsorowania oraz prowadzenia ich spraw, a także dostarczania im Koranu, waqf dla dżihadu w sprawie Allaha subhanahu wa ta'ala, waqf w sprawie dystrybucji odzieży biednym, wdowom i potrzebującym, waqf na biblioteki publiczne, w których są legalne książki, waqf dla szkół, które zostały ukończone bezpłatnie i edukacji dla dzieci muzułmańskich, na wiercenie studni wodnych, waqf dla kaznodziejów, na szerzenie wezwania do monoteizmu i islamu, a także drukowanie i dystrybucję książek i nośników elektronicznych, centra waqf dla nowo nawróconych, budowanie domów dziecka i opieki nad nimi, waqf na pomocne artykuły naukowe, waqf na grupy zapamiętywania Koranu dla dzieci, waqf dla szkół zapamiętywania Koranu dla kobiet, waqf dla sieci informacyjnej Internet.